Tylko tam nie mów ludziom, że ci 5000 za odcinek zapłaciłem, dobra? Żeby się nie wydało.
5000 to za samo to, że tu stoję w ogóle. A to dalej będziemy nagrywać, czy to już koniec jest?
Aha.
Tylko na wstępie miałem być, nie?
Nie, no to znaczy, słuchaj, no tylko tyle na samym początku.
No jak się skończy na tych 5, to nara.
Aha, no to dobra, okej. No to cześć.
Idę sobie.
Siemanko, z tej strony Kryha i witam was na kanale MrKryha. Zaraz, a co tutaj robi Kickster?
Fajnie, że trafiliście na ten kanał z mojego kanału.
Subskrybujcie kanał Kickstera, subskrybujcie mój kanał. Nie subskrybujcie kanału Kickstera, subskrybujcie mój.
Ten przycisk, który jest w tym miejscu gdzieś dokładnie, który wskazywam swoim zajebistym samolotem, powinien być szary, a jest czerwony.
Zaczekaj, zaraz go zmienię.
Powinien być teraz szary.
Dobra, kochani, w dzisiejszym odcinku zdrapiemy sobie 250 zdrapek. 250?
Wow!
Niech Kickster się pobawi trochę ruletką. Co Kickster dotknie, to nie rdzewieje, tylko wzrasta tego wartość. Słuchaj, no u mnie wszystko dobrze, w porządku, wiesz.
Jak ci tak doszło, tak 2000 subów, to jak ci się żyje, powiedz.
Po tym jak wbiłem 2,5 tysiąca subskrybentów, czuję się wzmocniony.
Twoje życie się odmieniło.
Tak, tak. Czuję się teraz prawdziwym youtuberem, a nie tylko kupującym subskrypcję zwykłym pozerem. Przed nami losowanie pomiędzy dwoma zdrapkami, wypłata oraz... Co tutaj mamy? 5 szans. Za chwilę zakręcimy ruletą i sprawdzimy, do kogo jaka zdrapka. Okay, w związku z tym, że jesteś moim gościem, pozwolisz, że ja zakręcę ruletką, a ty sobie rzucisz, ale wybierz najpierw kolor.
Czarny.
Czarny, okej. Czarny to będzie 5 szans.
Nie jestem rasistą, także czarny.
Tak więc czarny, tak jak lakier w niejednej omedze. Jest wypłata czerwony, czarny 5 szans. Co wypadnie, to drapiemy. Okej, to ja rozkręcam ruletę, a ty rzucaj. Ależ profesjonalne zagranie. Aż kur... I co tam wypadło? To co musisz wziąć. Poczekaj.
Czarny, czyli zielony.
Czarny, czyli zielony.
To ja mam zielone.
Czyli masz zielone, ja mam czerwone. Okej. To przystępujemy do drapania. Kickster już wystartował, a za mną musicie poczekać. Ja już się rozgrzewam, poczekajcie.
Tutaj nie wygrywająca, tutaj wygrywająca.
Oczywiście, to działamy! Jest moneta 10 zł! 10 zł! Everybody! Teraz wszyscy tańczymy 10 zł, everybody! Modlitwa Kickstera, nie? 10 zł!
Ty, 10 złotych!
10!
Oje, moje modlitwy zostały wysłuchane!
<laughs>
10. 4 zeta! O ja!
O! 4 złote!
4 złote, ty!
Mogę jak coś zeżreć zdrapkę.
<laughs> Stoimy na światła.
No mów.
I tak, wiesz, na wolnych obrotach, nie? Na wolnych obrotach i nagle, kurwa, ruszam i przełączam na benzynę.
I chuj. <laughs>
Też już się pomodlić, mówisz? Co, robimy to zdjęcie?
Wiesz, do miniaturki, nie? Ale tak wiesz, żeby było, nie? Wiesz, to nie, to tutaj, poczekaj, takie tutaj, co zostały do drapania, nie? Ile ci jeszcze zostało?
Więcej niż blachy w Omedze.
Aha.
I chuj. I...
I poczekaj.
Kurwa, aż wstanę, nie? Jak nie wygram tutaj, to po prostu normalnie rozniesę te studio.
Dobra. Ostatnia zdrapka. Przechodzimy do drapania ostatniej zdrapki.
Szczęśliwa myślisz?
Chuchnąłem. Tak jak kurwa szyby, żeby w Oplu odparowały, jak nie działa wentylacja.
To ja też uchnę. Czekaj.
Czy ty to wsadziłeś do...
Do dupy!
Drapiemy! Turbobenzyna!
Chuj.
Chuj. Wielki, dwa bąbelki. Jesteśmy pod zdrapaniu
Kurwa, ile pieniędzy. Tańcz!
250 zdrapek.
Tańcz!
Dobra, jesteśmy po zdrapaniu 250 zdrapek, 125 na głowę. Po zdrapaniu okazało się, że...
Jesteśmy w plecy. Znaczy on jest, bo on jest podwójnie, bo mi zapłacił.
Aha, no ja jestem w plecy raz, że zapłaciłem mu za odcinek, dwa, że musiałem kupić zdrapki i trzy, że jeszcze nic nie wygrałem, bo to nic nie jest żadna wygrana. Okej, dobra, nie, musimy powiedzieć, że dużo wygraliśmy, bo inaczej Lotek nas pozwie.
Lotek nie zapłacił, także ja się przyznaję, że wygrałem 42 zł.
Okej, ja się przyznaję, że wygrałem 55 zł, tak więc... I na sam koniec chcieliśmy powiedzieć, że całość zostanie przekazana na fundację Ratujmy Opla. Wy też możecie wpłacać pieniążki, numer...
Wy też możecie uratować Opla.
Słuchajcie, tam na dole macie numer konta do wpłaty. Prosimy o wpisywanie w tytule przelewu.
Każda złotówka to jest jeden uratowany kuń mechaniczny. Każde 10 zł to jest jedna uratowana reparaturka w 1/4.
A każde 300 zł to wahacz.
<laughs>
Chciałem powiedzieć, żebyście subskrybowali kanał Kickstera.
Kurwa, bogactwo, bogactwo!
Subskrybowali kanał Kryhy. No.
Subskrybujcie, jak jeszcze tego nie robicie.
Wbijajcie na grupę bojowników Kryhy.
Wbijajcie na fanpage'a Kickster Znawca i wbijajcie na mój kanał również, KicksterTV. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiamy. Ja, czyli Kickster, cześć!
I na razie!
Bogactwo, kurwa!
Hajs!
Bogactwo! <laughs>